No, zakupione zostały zające, żeby zasilić tutaj teren naszej gminy w zająca, który praktycznie ciągle po trochę ginie, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że w ogóle go nie będzie. To już była prowadzona taka akcja wcześniej i teraz właśnie postanowiliśmy po wtórnie wpuścić, zasilić nasz teren właśnie zającem. Udało nam się zrobić to dzięki panu burmistrzowi Andrzejowi Grzmielewiczowi. Bardzo nas tam wspiera w tych działaniach i także dzięki temu po prostu udało się nam na, doprowadzić do, do, do tego wpuszczenia. Przygotowywaliśmy się już od jakiegoś czasu, bo próbowaliśmy jak najwięcej drapieżników wyeliminować na tym terenie, żeby te zające, które będą wpuszczone, po prostu nie padły łupem drapieżników i no, żeby przyniosły oczekiwany skutek.
Mhm.
Mam nadzieję, że taki skutek osiągniemy. Będziemy tutaj monitorować te zające, które zostały wypuszczone. Zrobimy im jeszcze takie miejsca, żeby na początek, zanim się zaklimatyzują, mogły gdzieś coś zjeść, żeby miały dobór karmy, żeby nie, nie, nie były głodne i trzymały się tutaj. Tu wypuszczamy na hałdzie z tego względu, że jeszcze jest y, troszkę zająca tutaj, kiedyś był wpuszczany i jest tego zająca, który był, dlatego tak, żeby troszkę wymieszać yy, krew po prostu. Wpuszczamy część na, na tutaj na terenie zwałowiska i chcemy zasilić jeszcze tam teren Jasnej Góry, bo też tam się spotyka trochę tego zająca. Mamy nadzieję, że, że jakoś po prostu te, te nasze prace na dobre pójdą. Ogólnie razem przyjechało sześćdziesiąt sześć zajęcy, które zostaną tu wypuszczone właśnie w dwóch miejscach. czterdzieści sztuk wypuściliśmy tu teraz na terenie zwałowiska, dwadzieścia sześć będzie wypuszczonych na terenie Jasnej Góry.
Te zające są mniej więcej z sierpnia, które w tej chwili zostały wypuszczone.
Mhm. Czyli młoda.
To takie zające, które właśnie wypuszcza się. Czteromiesięczne zające są już przystosowane do wsiedlenia.